Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Mam nadzieję, że już niedługo będę mogła powiedzieć w moim magicznym ogrodzie. Zabieramy się wreszcie za pracę, z którymi no naprawdę ciężko było się zebrać. Nadszedł czas, żeby wreszcie wysadzić te moje trawy, giganty, które robiłam z tych malutkich korzonków, które dostałam z kompostu. Mam tutaj kilka innych rzeczy, łącznie z ziemią i roślinami. Zaraz Wam powiem, co tutaj się jeszcze będzie działo, bo nie wszystko będę robiła na wizji, bo niestety mamy dzisiaj niezbyt sprzyjające warunki do pracy w ogrodzie, bo mamy cały czas przelotne deszcze. Deszcze są super, bo jak wysadzę te rośliny, to nie będę miała takiego problemu z podlewaniem, ale zaczynając od początku, to co widzicie za mną, cały ten płot, chcę sobie zrobić taki żywopłot z traw gigantów. Zaczęliśmy przed chwilą nagrywać jeden filmik i mielibyście najlepszą okazję, żeby zobaczyć, na czym mi najbardziej zależy, dlaczego tak bardzo chcę coś posadzić, co szybko urośnie. Mamy za płotem od razu ulicę i ścieżkę rowerową i wcześniej to wyglądało trochę inaczej, ale kiedy zrobiono nam tą nową nawierzchnię, podniesiono całą tą ulicę, zrobiono ścieżkę rowerową i naprawdę cały czas jak ktoś przejeżdża, to praktycznie widzi wszystko, co się tutaj dzieje. Mamy basen, dzieciaki później się tak krępują, więc chciałabym, żeby w przyszłym roku już tego problemu tak bardzo nie było. Mam nadzieję, że te trawy giganty pozwolą nam to trochę ograniczyć. Przy okazji sobie zrobię inne rzeczy, ale zaczniemy może od tego, co ja tutaj mam i co będę wysadzać. Zacznę może od roślin, bo to chyba najważniejsze. Tutaj mamy hortensję Annabelle, ale jej tutaj na tej rabacie i tej rośliny to jest Lobelia, Boże, Expesiosa Russian. W każdym bądź razie, jak ją sobie wygooglowałam, też każdemu to polecam, że jak robicie sobie nową jakąś rabatę, czy planujecie coś w ogrodzie, ja od bardzo, bardzo dawna przeglądam rośliny, jadę na przykład sobie do ogrodniczego, oglądam, co tam jest, wpisuję sobie w Google, żeby zobaczyć, jak ta roślina wygląda, jak rośnie, czy mi się podoba, czy nie. Bo chciałam sobie zrobić tutaj cały taki spójny kącik, za chwilę też do tego przejdziemy, więc tych rzeczy tutaj dwóch nie będzie, bo one powędrują w zupełnie inne miejsce, na inną rabatę, która też się tworzy.
Najważniejsze są tutaj te trawy giganty. Niestety zbyt dużo mi tutaj tych sadzonek nie wyszło, mam ich 15. No i mam nadzieję, że wystarczy, chyba potrzebuję ich tutaj 13. Jedna pójdzie na tamtą rabatę z tą hortensją. No i jedną sobie zostawię taką rezerwową na razie, bo jak pamiętacie, wspominałam Wam o naszym piesku i mam nadzieję, że nic mi tutaj nie zrobi, ale może <laughs> coś się zadziać, więc chciałabym mieć taką, powiedzmy, zapobiegawczą. Mamy tutaj różanecznika rododendrona. Bardzo mi zależało, żeby był czerwony, ponieważ mamy tam taki kącik, tam jest bardzo bordowo i chciałam, żeby to się tak wszystko ładnie komponowało. Jeszcze zaplanowałam sobie trawy, bo tutaj również będą hortensje, ale o hortensjach, które tutaj się znajdą przy tym płocie, to będzie już w zupełnie innym odcinku, nie będę ich tutaj nawet poruszała, bo dzisiaj zajmiemy się tymi trawami. Niestety, jeśli chodzi o trawy, to na miejscu mogłam dostać, zależało mi na niskiej trawie i to była turzyca morrowa Iris Green i miałam niestety tylko 3 takie sadzonki u nas, ale jak ja je sobie tutaj przejrzałam, to jak ja będę tutaj takie patyczki sadziła, to ja myślę, że z tych, co tutaj są, to ja sobie spokojnie potrzebuję 14 sadzonek. Liczę się z tym, że one po prostu będą potrzebowały więcej czasu, żeby się ładnie rozrosnąć. Nie liczę, że w przyszłym roku będą piękne, ale myślę, że z tych trzech to ja sobie spokojnie tych 14 zrobię. Tutaj mamy jeszcze jedną trawę, rozplenicę japońską Little Bunny. Ona nie jest zbyt wysoka, od 30 do 60 cm, będzie miała takie ozdobne małe koćki i myślałam, żeby ją sobie albo pod tym słupem gdzieś porozdzielać i wysadzić, albo na tym skalniaku, powiedzmy, jakąś taką bardzo płożącą się trawę. Jeszcze, że tak <laughs> powiem, do tego nie doszłam, czy ona nie poleci na tą rabatę z tymi roślinami, ale to zobaczymy. Będę sobie kombinowała. Najważniejsze teraz, żeby do tych roślin, które tutaj będą, przygotować sobie odpowiednie podłoże. Tutaj za bardzo tego nie widać, ale tam są pokopane dołki. Do każdej z tych traw jest wykopany dołek, poleci łopatka obornika granulowanego i nowa ziemia uniwersalna.
Będzie również tutaj przed trawą 7 hortensji i do hortensji kupiłam torf ogrodniczy. Nie wiem, czy mi wystarczy, bo również do ziemię kwaśną będę mieszała dla rododendrona. Więc zobaczymy, czy wystarczy mi tej ziemi, czy nie. Czas pokaże. Mam jeszcze oprócz obornika ziemi i tego torfu kwaśnego, przywiozłam sobie już takie przekompostowane zrębki i one są też takie kwaśne, więc zanim położę sobie agrowłókninę, która tutaj jest, to wypełnię sobie dołki ziemią albo torfem, przed tym również obornikiem granulowanym. Tam, gdzie będą rośliny kwaśnolubne, czyli hortensje, zrobię sobie przed położeniem agrowłókniny taką ściółkę przy tych dołkach z tego torfu, również dla rododendrona i dopiero przykryję agrowłókniną. Zobaczcie, że będę miała tutaj bardzo dużo pracy, bo <laughs> mamy tutaj, nawet nie wiem ile tu jest metrów, ale zapewne bardzo, bardzo dużo. <laughs> Tutaj mój pracownik zajmuje się osami i drugą częścią ogrodu. To Wam pokażę dzieło mojego męża sprzed 12 czy 13 lat, bo ogrodem zajął się już dużo wcześniej mój mąż, ale niestety nasze psy, mieliśmy hodowlę i bardzo, bardzo nam tutaj utrudniały, więc przetrwały tylko tacy no, najtwardsi zawodnicy. Mamy tutaj perukowce, nie pamiętam jak te rośliny się nazywają, więc nie będę się tutaj wymądrzać, ale mała sosenka też walczy o przetrwanie, też ją tutaj ładnie opruszę tym kompostem i mam nadzieję, że będzie wszystko ładnie. Tutaj będzie ten rododendron. Wszędzie będzie agrowłóknina, także mam nadzieję, że wszyscy sobie tutaj ładnie poradzą i wszystko przetrwa. Trzymajcie kciuki, my się bierzemy za robotę, zanim znowu spadnie deszcz. Pokażę Wam już wszystko, jak będzie przykryte agrowłókniną, bo to na pewno trochę potrwa i wtedy będziemy wysadzać te trawy. Powiedzmy, że agrowłóknina rozłożona. Ja tutaj sobie przywiozłam trochę tych zrębek, żeby ją poprzyciskać na razie. Tutaj będzie posadzony ten różanecznik, ten mój rododendron. Wydaje mi się, ale muszę spojrzeć, którą stroną będzie lepiej wyglądał. Poczekajcie. Jak myślicie? Chyba tak go posadzimy. O, myślę, że będzie ok. Czy tamtą?
No przepraszam, ale ja tak mam, że po prostu stawiam sobie <laughs> dobrze 20 razy, ale chyba tamta strona oczywiście jest ładniejsza, więc nie będziemy się zastanawiać. Powiem Wam, że trochę nam zeszło. Wiktor mi pomagał, tutaj mój mąż, potem już przy tych zrębkach też. No jestem ciekawa, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że w dobrym, patrzcie, w złym miejscu jeszcze sobie dziurę zrobiłam, ale to nic. To nic. Damy radę. Postaram się go delikatnie wyjąć. Powiem Wam, że nie jest w jakiejś tam super kondycji. Były ładniejsze. Tu już widzę, jakiegoś ślimaka sobie przywiozłam, ale powiem Wam szczerze, że chciałam czerwonego i był tylko jeden. <laughs> Więc no nie chciałam tutaj już wprowadzać żadnego różu. Tym bardziej, że jeśli chodzi o hortensję, kurczę, wykopałam sobie dziurę i będę musiała na przyszłość uważać z tymi trawami, bo wycięłam sobie dziurę nie w tym miejscu, co potrzeba, ale to nic. W niczym to nie przeszkadza, bo ona jest dosyć duża. Tylko wyjmę tej ziemi. Wsadzimy go tutaj. Wiem, że może powiecie, że ale sobie wymyśliła. Rododendron to żadna filozofia, nic fajnego, ale mieliśmy kiedyś rododendrona. Oczywiście one są specyficzne, jeśli chodzi o wymagania, bo lubią glebę kwaśną. Już jeszcze, jeszcze, jeszcze. A my wsadziliśmy go po prostu, wiecie, tak, do takiej zwykłej ziemi. Troszkę mu te korzenie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze tą dziurę muszę do samego końca. O, dobra. Wykopałam mu dosyć duży ten dołek, więc on tutaj sobie na spokojnie da radę. A my go posadziliśmy po prostu do ziemi. Tak wiecie, nie wiedzieliśmy, nikt nam nie powiedział. Wtedy jeszcze internet nie był aż tak popularny, człowiek tego nie sprawdził i ten rododendron po prostu nam padł. Teraz chcę zobaczyć, czy mi się to uda, czy będzie rósł, czy nie. Zrobiłam mu to podłoże, wydaje mi się odpowiednie, dziura tylko nie za bardzo wycięta. Na razie to tak przykryję, później Będzie to trochę inaczej wyglądało. Ja już jestem tak brudna dzisiaj, że nawet nie zwracam na nic uwagi. Więc mam nadzieję, że teraz udało, na razie nie odrywam, udało mi się, mam nadzieję, stworzyć mu warunki, że on będzie fajnie rósł. No nie jest jakiś tam najpiękniejszy, ale mam nadzieję, że uda mi się go doprowadzić do porządku. Podlejemy go za chwilę. No i idę wycinać dziury do trawy i widzimy się tam. Dobra, powiedzmy, że mamy...
Szczęść Boże!
Szczęść Boże! Mamy przygotowane. To mój mąż mówił, kazał powiedzieć. <laughs> Tak, powiedz, że z Rębki ci przywiozłem. Raz. Raz.
To powiedziała. Pozdrawiam twoich widzów.
<laughs> Dziękuję. No, także pozdrowienia od mojego męża, jakby ktoś nie słyszał. Wyciągamy delikatnie, zobaczcie jakie korzenie. Ja sobie tutaj niektóre już z tych traw, oj, powiem wam, że będzie ciężko je tak wyjąć. O, dobra, są. Dobra, wkładamy. Już nie mam rękawiczek, bo paznokcie i tak mam do wymiany. Tutaj jest obornik z ziemią i o, tak jak tutaj mam na przykład takie podwójne, to ja już ich nie będę rozdzielała, tylko będę po prostu wkładała już po dwie. Tu jakieś mi coś wyrosło, tu zaraz obsypiemy. Dobra. Wiecie, no ja się nie spodziewam tu nie wiadomo jakiego efektu i też od razu to nie będzie, na razie to zakryję tak. Na razie to nie będzie też spektakularnie wyglądało, jak będą wystawały takie pojedyncze kikutki, ale ja myślę, że już w przyszłym roku na wiosnę już wypuści kilka więcej i mam nadzieję, że jak już zrobimy, to jutro przyjadą zrębki, także wszystko już będzie skończone. Mam nadzieję, że jutro też przyjadą hortensje i że będę mogła Wam jeszcze pokazać. Wysadzimy te hortensje i już to będzie finalnie. Można zobaczyć, jak to wygląda, a wtedy na wiosnę mam nadzieję, że podzielę się jakimś fajnym efektem tego, co tutaj wyrosło. Wysadzam dalej, porozdzielam tamte trawy, zobaczę, jak mi to wyjdzie i spotkamy się na takim podsumowaniu, efekcie finalnym, jak już wszystko wysadzę.
Powiedzmy, że powierzchownie zrobione. Jeszcze jutro dużo pracy przed nami, bo będziemy przywozić te zrębki, więc ta agrotkanina, ona też sobie tutaj trochę przysiądzie, bo na razie jest tak w powietrzu. <laughs> Powiem wam, że nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby dzielić tą trawę, bo ciężko było. Tutaj są takie, widać na razie same źdźbła, ale mam nadzieję, że ona zacznie się jeszcze lepiej ukorzeniać, zagęszczać i na wiosnę będzie chociaż kilka tych krzaczków więcej. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj też mam nadzieję, że się rozkrzewi, a tutaj mam 7 miejsc na hortensje, ale to tak jak mówiłam, jak przyjdą, to rozpakuję z Wami paczkę, bo jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Tutaj też już powoli zaczyna to nabierać jakiegoś wyglądu, ale to mówię, jak przyjdą te zrębki, to od razu inaczej będzie to wyglądało. Myślę, że ten rododendron też się fajnie tutaj wkomponuje. On będzie kwitł na czerwono, także myślę, że będzie ok. Wiadomo, że jak przyjdą te zrębki, to też trochę inaczej to będzie wyglądało. <laughs> Trzymajcie kciuki, żeby ta trawa nie uschła. Myślę, że nie mówię o tej trawie gigant, bo nie wiem, jaka to jest nazwa, dlatego tak ją nazywam, bo tak jak mówię, dostałam tylko same korzonki, więc tak ją nazywam, trawa gigant, a tutaj mam <laughs> nadzieję, że coś się przyjmie. Czas pokaże. Deszczowo ma być, więc myślę, że będzie ok. Dobra, kochani, uciekam się myć i spać. Do kolejnego.